Czy gry open world wyglądają tak samo?
Mhm.
Yy, Ten temat to powstał, jak yy, yy, oglądałem se Velorię.
Mhm.
Pozdrawiamy. Yy, I ona właśnie zarzuciła takim tekstem, że wszystkie gry y, open world wyglądają tak samo. No i tak się zacząłem zastanawiać. No dla mnie nie, no. Każdy, y, każda gra wygląda inaczej, czy to graficznie, czy architektonicznie, jeśli chodzi o architekturę terenu oczywiście i nie tylko. Eee, no i to, totalnie to nie zgadzam się. No dla mnie e, fakt, e, są gry, które wyglądają podobnie, ale, ale nie, no chyba nie ma tak, że open worldy wyglądają tak samo.
Mhm.
Co ty myślisz?
Znaczy, według mnie najpierw powinniśmy podzielić to na to, czy to są open worldy takie totalne open worldy, czy to są jakieś open worldy, które są um, podzielone na jakieś tam segmenty typu, wiesz, Metroidvania, nie? Bo sam open world taki faktycznie, że możesz chodzić totalnie wszędzie, nic się nie blokuje, to naprawdę jestem w stanie, nie wiem, może nie na palcach jednej ręki, ale no na obu na pewno policzyć. I głównie bym tu patrzył właśnie w mm, Legend of Zelda, Legend of Zelda, Fallouty, zwłaszcza te pierwsze.
Fallouty.
I to są takie. Tylko też, kurde, czy Fallouta można nazwać open worldem? No tak, chyba tak, bo poruszasz się wolniej po świecie.
Minecraft.
Minecraft, o, no to jest też totalnie open world, nie? Tylko że no Minecraft nie ma jakiegoś tam, z tego co wiem, nie ma jakiegoś wątku fabularnego, to jest swój sandbox, nie? Także tutaj też akurat ciężko Minecrafta jakoś to, w to wszystko wciągać, ale takim najczystszym, najbardziej rasowym open worldem, który był, to definicja open worlda, to jest właśnie, myślę, Legend of Zelda Breath of the Wild, nie? Nie ma nic bardziej otwartego niż Breath of the Wild. To jest naprawdę zrobiony perfekcyjnie świat na pierwszym poziomie, nie mając nic, mając po prostu patyk na pierwszym poziomie, jesteś w stanie iść w każde miejsce na mapie, w każde. I to, to zabrzmi jak bełkot Todda Howarda, ale możesz naprawdę iść w każde miejsce, bo tam ten system rozwoju postaci jest na tyle ciekawy, że on nie jest uzależniony od tego, co ty zdobędziesz, bo w każdym miejscu, wy, wykorzystując swoją mm, ciekawość, inteligencję, czy tam zdolności do szperania, lizania ścian, jesteś w stanie wymyślić sposób na przeżycie w każdym jednym biomie i możesz od razu iść. Nie można wyjść, no okej, no strefa tutorialowa, no nie liczmy z tutorialów, nie? Bo, bo, mm, bo strefa tutorialowa jest do przejścia obowiązkowa, powiedzmy, ale po niej jesteś w stanie właśnie tak, jak piszesz, nie? Lecieć od razu na, na last bossa, na pierwszym poziomie w zasadzie, czy tam zaraz po tutorialu i, i go pokonać, nie? Bo są takie speedruny, gdzie ludzie to robią i to jest jak najbardziej do zrobienia. Oczywiście to jest bardzo ciężkie, ale to jest do zrobienia.
I mówię, na pierwszym poziomie jesteś w stanie iść w dowolnym kierunku. Jeżeli pójdziesz na lokacje, których, w których nie powinieneś tam w teorii być, no to na przykład, nie wiem, załóżmy, jesteś na biomie, który ma standardową temperaturę, powiedzmy około dwudziestu stopni i możesz iść od razu na przykład na biom, który jest zimowy, który jest troszeczkę później w, mm, tak jakby przewidziany przez twórców do odkrycia, ale nie ma żadnego problemu, żebyś tam poszedł. Oczywiście niska temperatura przy twoim ubiorze, który masz na sobie w momencie, w którym rozpoczynasz grę, będzie powodowało, że ty będziesz otrzymywał obrażenia od zimna. Ale możesz na przykład przed wejściem na biom zimowy są papryczki, takie czerwone papryczki, możesz sobie je ugotować. Jeżeli ugotujesz sobie te czerwone papryczki, to one ci na jakiś czas dadzą buffa, e, który będzie ci podnosił temperaturę ciała i nie będziesz dostawał obrażeń od, od, wiesz, yy, od mrozu. Yy, możesz powiedzieć, okej, no od mrozu nie, ale tam są potwory, które są silniejsze od ciebie. Tak, są silniejsze od ciebie, ale ty wykorzystując fizykę w grze i te wszystkie mechaniki jesteś w stanie tak operować yy, gameplayem, że jesteś w stanie albo ukraść jakąś broń przeciwnikowi o wyższym poziomie, albo ją po prostu znaleźć w skrzynce, albo jesteś w stanie wykorzystywać grawitację, na przykład zepchnąć jakąś tam skalną kulę w jakieś tam gobliny, czy cokolwiek, co tam łazi i wtedy one umrą, wtedy podniesiesz od nich broń i jesteś w stanie się wtedy napierdalać z nimi jak równy z równym, nie? Oczywiście będziesz miał mniej życia, bo ta strefa jest przewidziana na troszkę późniejszy etap gry, ale jak się uprzesz, będziesz odpowiednio dobrze walczył, no to jesteś w stanie na tych podstawowych trzech serduszkach sobie poradzić, nie? I wtedy będziesz miał od razu wyższe bronie, które są skalowane na ten rejon i wtedy jesteś w stanie walczyć z każdym następnym przeciwnikiem, nie? Także w Legend of Zelda, Breath of the Wild, no i zakładam, że w Tears of Kingdom też, bo no to jest bezpośrednia kontynuacja, która polega na tym samym. Nie grałem, ale zakładam, że tak jest. U, coś mi się głośnik pierdolił. No, e, także e, to jest najczystszy, najbardziej rasowy open world, jaki w życiu widziałem. Nie, nie, nie widziałem nic bardziej e, otwartego niż to. E, potem mamy coś takiego jak Asasyny, Wiedźminy i inne tego typu gry, Horizony na przykład. I to są takie open worldy, one niby są otwarte, bo ty możesz pójść w każde miejsce, ale to na przykład, tak jak mówię, w Zeldzie mogłeś sobie poradzić w jakiś tam sposób, wykorzystując mechaniki gry, że masz powiedzmy pierwszy poziom, ale znajdujesz lepszą broń, jesteś w stanie się bić. Okej, jesteś w stanie to zrobić. Ale na przykład w takim Wiedźminie, jak pójdziesz od razu na jakąś tam, albo jesteś w ogóle zlokowany, nie jesteś w stanie się dostać na jakąś wyspę, bo jest jakaś tam bariera, cokolwiek, nie możesz przepłynąć przez, przez rzekę, czy tam na inną wyspę i no jesteś zlokowany, nie jesteś w stanie tego zrobić. Albo to, to są takie troszkę bardziej subtelne loki, po prostu przeciwnik ma na tyle duży damage, na tyle duże mm, dużo H P, że będziesz się z jednym podstawowym wilkiem napierdalał przez trzy godziny i po prostu odpuścisz, nie? Bo, bo nie będziesz w stanie go sklepać. Więc to, niby, to jest taki pozór otwartego świata. To ty możesz się poruszać w, w dowolnym momencie, ale ty od razu czujesz, że nie powinno cię tam być i od razu czujesz, że ty nie masz wpływu na to, żeby tę sytuację poprawić, nie? Także to jest taki... No tego bym akurat nie nazwał open worldem, bo to, że możesz gdzieś pójść, ale nie dasz sobie tam rady, to nie jest bycie open worldem, nie? <clears throat> Ale, no i to mówię, to są takie dwa podstawowe rozgraniczenia i potem według mnie zostaje taka trzecia kategoria, taka, taki troszkę freestyle i do tego podciągnąłbym coś w stylu Elden Ring, no nie, Elden Ringa może nie, bo Elden Ring jest bardziej taki właśnie Metroidvania, także dopóki nie zrobisz A, nie pójdziesz do B, jak pójdziesz do B, zdobędziesz coś, pójdziesz do C, także to jest też taki troszeczkę bardziej otwarty, liniowy świat, nie? No, dziwnie to brzmi, ale to jest taki troszeczkę bardziej otwarty, liniowy świat, bo musisz wykonać jakiś cel, żeby pójść dalej i to nie jest taki stuprocentowo otwarty świat, nie? Ale w tej trzeciej kategorii bym jak najbardziej ubrał Soulsy pierwsze, bo tam ta struktura świata jest właśnie na podobnej zasadzie jak w Breath of the Wild. Tam też możesz pójść w dowolnym kierunku i też jesteś w stanie sobie poradzić, jeżeli będziesz odpowiednio umiejętnie wykorzystywał mechaniki, będziesz odpowiednio dobrym graczem. Jak najbardziej jesteś w stanie zrobić na Souls Level jeden całą grę. I tylko od ciebie zależy to, czy pójdziesz w jakimś kierunku, zrobisz skipa, nie skipa. I no, to jest taka... Mówię, bo to nie jest taki totalnie otwarty świat. To nie jest tak, że się poruszasz w dowolnym miejscu, w dowolnym kierunku, wybierasz sobie cel i po prostu idziesz, ale ta hmm, możliwość wybierania sobie ścieżek według własnej woli, a nie według jakiegoś tam przewidzianego, wymuszonego przez twórców, wy, wymuszonej przez twórców kolejności, to bym traktował jak właśnie taki quasi open world, nie? Że, że on ci daje możliwość, jeżeli będziesz dobry, jeżeli będziesz umiał wykorzystywać mechaniki. I myślę, że Soulsy pierwsze można traktować jako open world, bo jesteś w stanie iść gdziekolwiek w ramach tej gry, nie? Elder Scrollsy, kurde, no to jest takie hmm, coś pomiędzy tym, tą kategorią a la Wiedźmin, a coś pomiędzy właśnie tym Soulsowym, nie? Bo w Elder Scrollsach, zwłaszcza, no okej, powiedzmy konkretnie, mam na myśli raczej Skyrima, bo mówimy tutaj o ostatnich Elder Scrollsach. Także w Skyrimie też teoretycznie jesteś sobie w stanie poradzić, ale to już bardziej polega na glitchowaniu tej gry, żeby jakieś tam rzeczy poskipować, a troszkę mniej na umiejętnościach, nie? Bo Skyrim nie jest jakiś bardzo skillowy, nie, on nie jest skillową grą, ale tam jest skalowanie poziomu. Także cały świat się skaluje pod poziom gracza i jeżeli pójdziesz na niskim poziomie, to przeciwnicy też będą troszkę słabsi, ale nie na tyle, żebyś był ich w stanie bez problemu napierdalać na pierwszym poziomie, nie? Także gdzieś tam ten progres jest wymuszany pośrednio, no i masz ten wątek fabularny, nie? Także Kurde, no coś, coś pomiędzy tym właśnie a la Wiedźmin i a la, a la Dark Souls, nie?
E, grałeś w Outer Wildsy?
Yy, nie, nie grałem, nie grałem.
E, no to e, zagrasz na streamie, będzie ci się podobać. Tyle musisz wiedzieć o tej grze, nie googluj o niej nic e, i to jest open world.
A to jest...
I to jest zajebisty open world e, i bardzo dużo e, fanu daje.
Znaczy to jest ten single playerówka, co mówiłeś kiedyś tam.
Tak, tak. Ale polecam w chuj.
Nie.
E, Rybcia mnie zaraził i, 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 i tak.
<laughs>
I szerzę te, tę religię dalej.
E, dobra, czaty, to jak zobaczę teraz zamiast duża pizza jalapeno, zobaczę donata, że będzie sto złotych osiągniętych, to, to gadamy o, o Outer Wildsach, nie?
To czekaj chwilę, zaraz ci wyślę.
<laughs> No. <laughs> Nie, no, raczej nie planuję, ale no...
Ale musisz zagrać. To jest jedna z tych gier, która może nie jest jakoś super e, wybitna, jeśli chodzi o jakieś nowe mechaniki, ale super wybitna, e, jeśli chodzi o to, ile fanu daje, e, jak wciąga i tak dalej.
Mm.
I to najlepiej z D L C-kiem.
Mm. Znaczy... O, czekaj, bo się muszę troszkę w kamerce poprawić. O, dobra. Um, znaczy, no, nie planuję w to raczej grać, ale no wiesz, jak to mówią, Vox Populi, Vox Dei, nie? Także jak się uprzecie, że chcecie zobaczyć na kanale, to, to popykamy, nie? E, ale no, widziałem jakieś tam takie podstawowe gameplaye, takie oglądałem mm, te bezspoilerowe, powiedzmy, gameplaye, bo były takie poznaczone. Mm, no wyglądało okej, ale nie na tyle, żeby mnie jakoś zachęcić, nie?
No właśnie wygląda ok, ale kurde, e, gra wci- wciąga tak mocno, e, bo, e, bo jest bardzo ciekawa. I e, naprawdę tam trzeba...
Mm, mm.
Gra polega na tym, żeby zrozumieć świat, w którym, e, w którym jesteś e, i tyle.
Mm.
Nic więcej, nic mniej. E, no i jak już rozumiesz świat, to wtedy tak naprawdę kończysz grę. To jest po prostu tak piękne.
Mm. No to powiem ci jeszcze z takich, hmm, to też jest taki raczej wiedźminowy właśnie niż, e, niż taki totalnie, totalnie otwarty świat. Ale bardzo mi się podobał świat wykreowany w Horizon Zero Dawn, nie?
Mhm.
Jest śliczny, właśnie to jest bardzo fajne połączenie takiego, kurde, no nie wiem jak to określić. Generalnie technologia przejęła władzę nad światem i wzorując się na zwierzętach zaczęła produkować jakieś tam maszyny, które się, wiesz, wyglądają jak na przykład, nie wiem, tygrys szablozębny albo coś, coś w tym stylu.
I maszyny zaczęły niszczyć świat, no i ten świat ludzi uległ takiej degradacji, że przetrwały tylko takie prymitywne plemiona. I te prymitywne plemiona zaczęły tak jakby mm, nawiązywać, może nie tyle więź, ale rozumieć, w jaki sposób te maszyny działają. E, tak jakbyś się cofnął, wiesz, cofnął tam do prehistorii, gdzie ludzie uczyli się zachowań zwierząt i starali się okiełznać, to tutaj poszliśmy o tyle dalej, że właśnie te maszyny przejęły rolę zwierząt i są tylko maszyny. I ludzie znowu próbują się nauczyć, jak one działają, jak żyją, jak się zachowują. I no cały świat jest no, piękny, pięknie skomponowany. E, bardzo lubię właśnie tą stronę artystyczną tego e, Horizona. Musiałbym go w końcu skończyć, bo też, też nie zacząłem. Znaczy zacząłem, ale doszedłem gdzieś tam do połówki i jakoś porzuciłem w międzyczasie, bo chyba wtedy Elden Ring wychodził i, i no. <laughs> Jak widzę coś od From Software, to gram w coś od From Software, także prosta zależność. Mm, ale bardzo mi się podobał. Bardzo lubiłem po prostu chodzić sobie po tym świecie, gdzieś tam oglądać właśnie, e, znajdować nowe typy maszyn, jakieś tam wioski, bo sama mechanika walki była fajna, ale sama mechanika jakiegoś tam, nie wiem, odwiedzania tych nowych wiosek, tworzenia tych nowych ubra- ubranek, modyfikowania z- uzbrojenia była taka mocno przeciętna i no generalnie bazowała w dużej mierze na tym, co widzieliśmy na przykład w Wiedźminie, nie? Ale sam system walki był bardzo fajny, bo polegał na odstrzeliwaniu, jak na przykład miałeś jakiegoś tam, nie wiem, pierdolnego typa, jakiegoś tam powiedzmy, nie wiem, tygrysa, nie? I ten tygrys miał na plecach takie dwie butle z jakimś tam napalmem i on mógł się napierdalać na przykład jakimś tam płomieniem, to mogłeś tak celować, żeby mu te butle odstrzelić i on wtedy tej mechaniki już nie miał, nie? Albo byłeś go w stanie to, nie wiem, okulawić, czy tam oślepić. Każdy z tych, z tych, każda z tych maszyn miała jakieś słabe punkty i musiałeś w nie celować, nie? Także to było takie fajne, odświeżające. Mm, no, ale nie, nie, nie ma nic wspólnego za bardzo z open worldem. Ale faktycznie odkrywanie, odkrywanie tych maszyn było bardzo fajne, nie?
<laughs> No.
Także bardzo ciekawy design był.
No to w Outer Wild y, zagrasz na streamie następne. Choćbym miał ci to kurde w zębach przynieść wersję pudełkową.
Kurde, no nie wiem, no nie wiem, czaty obejrzeli.
Mówię ci, y, podoba ci się, kurde, e, nie wiem, y, nie pamiętam ile się znam, ale kurwa na, e, e, stawiam na szali całą naszą przyjaźń, podoba ci się. To jest tak dobra gra.
Hmm. Dobra, no zobaczymy, bo ja donejciki nazbieramy, czaty nie podpuszczam, nie? Ale donejciki nazbieramy, to lecimy <laughs> po Bioshocku.
Mm.
Bioshocka skończymy, bo się fajnie, fajnie się idzie.
Mhm.
Strzela się w ludzi, super sprawa. Nie co?